Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. No tak, w Radomiu czwartek jest mały. Nagrywam w tej chwili gołębie Marka i po ile te jaśniaki?
No po 100, 120 zł.
Od 100 do 120 zł mam do kolegi namiar. To są samce i samiczki.
Tak.
Samce i samiczki. Tutaj perłowe to też Marka są. I po ile tutaj te perłowe?
Od 80 do 120.
Od 80 do 120. To są gołębie też tegoroczne, tak?
Tak. Tu jedna para jest. Z tamtego roku chyba.
Aha, jedna para z tamtego roku.
Tam jest.
Także tu do Marka mam namiar, też są w domu gołębie, jakby ktoś potrzebował, to można się umówić, jakby co. Gołębie Marka nagrywamy, mamy namiar do kolegi. Tutaj takie fajne są winerki, o to jest fajny winerek. I co to samiczka?
Samiczka ta widery.
I to pamiętnik nagrywam, mam namiar. I co ta samiczka?
50 zł.
A tamte tutaj, te młode tutaj, te koczki?
A to są Budapeszty młode.
Budapeszty po ile?
Po dychu.
Po dychu, ale ten to jest nywek egipski chyba, nie?
Tak.
I co on kosztuje?
Też dych. Rybek egipski.
Też dyszkę. Dyszkę. Nagrywam pana Eugeniusza winery, parka parzysta. I co one kosztują? Proszę zobaczyć, jak wyglądają.
100 zł.
100 zł?
100 zł.
Tylko 100 zł. Ja bym powiedział, że ze 200, 150. A pan Eugeniusz, nie wiem, czy się pomylił, ale nie pomylił się.
Nie pomyliłem się. Za 100 zł mogę ich sprzedać.
Słowa nie cofa. 100 zł te winerki. Mam do kolegi namiar. Parka parzysta, 100 zł. Ja bym powiedział, że więcej. Ale pan Eugeniusz powiedział, tyle powiedział, tyle chce. Stówkę. I do pana Eugeniusza namiar. Ruszyć ci troszeczkę. Ruszyć panie Eugeniuszu troszeczkę. O, dobra, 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 dobra.
Jeszcze mają inne dziury też, ale
O, no, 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 no. Parka parzysta pana Eugeniusza. Ruszyć się w tą stronę. Delikatnie. Dobra, dobra. Dobra, dobra.
nie potrzebne. Teraz kurwa za te same
Pana Eugeniusza mamy namiar tylko 100 zł, ale już do zapłacenia. Jeszcze troszeczkę. Niech się odwróci. Dobra, dobra. Dobrze, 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 to już. Tu mam takie jaśniaczki Marka. I te te jaśniaczki tutaj, tak? Mniej więcej koroniate ten tutaj.
No to masłowy jest.
Masłowy.
30 zł.
A tak, te jasne reszta, te piżaczki, tak?
20, 30.
Od 20 do 30 zł. Też gołębie Marka. Od 20 do 3 dyszek.
To tarka takiej jasnej, takiej pocztowej, to pocztowej z obrączkami po ile?
Po dychu.
Po dyszku wszystko, przy czwartku, ale cena też do uzgodnienia to idzie, z Arkiem uzgodni cenę, hurtem taniej.
Hurtem taniej.
Sztuk pocztowych i w hurcie jest taniej. Te pasiaki ile tutaj?
50 zł, para.
50 zł para. Tutaj masz, tak od do, tutaj w tej klatce od do, pasiak tutaj, tak to wszystko, od ilu?
Białe ogony. Po 15, po dwie dychy.
Od 15 do 20 zł.
W hurcie taniej.
W hurcie wszystko koledzy mówią taniocha wtedy. Słabe. To takie mamy krymki, kolega przywiózł te krymki ile? Po ile za sztukę?
Po 3 dychy.
Po 3 dyszki. Wiedeński, tutaj kolega też mówi.
Też po 3 dychy.
Po 3 dychy. Kolega jakby coś to czyta komentarze pod filmem. Po 30 zł taki wiedeński. Gdzie ten wiedeński jeździ? Tutaj sporo, nie?
11.
11 wiedeńskich po 30 zł. A to jasne tutaj, to przedłużone.
Też 3 dyszki.
Te 3 dyszki. Zapraszam do kolegi. Po 30 zł to trzymam przy czwartku taki wiedeński. I samcy i sami to są tegoroczne.
Kurwa, 14 młodych po jednej parze. Wszystko tego roku.
Wszystko tegoroczne. 14 młodych już było po jednej parze.
Po jednej parze.
No. Proszę bardzo, jak szaleją. 100 zł te winerki pana Eugeniusza mamy namiar. Zdrowiutkie. I do parka parzysta. Ładne te winery, nie? Znaczy takie no przeciętne, bo to nie są takie najwyższe półka, ale ładnie się prezentują, takie postawy mają sylwetkę naprawdę. I będę na 100% jestem pewny. Co na to się...
To jak on się nauczy, to on wie, kiedy puścić gołębie. Nie bój się.
Tu nagrywam gołębie Frania, ale gdzieś Franio poszedł, nie wiem po ile te Budapeszty, czy w parze. Budapeszty mamy tutaj fajne. Czepelek, widymek. I takie perłowe i jasne. To też tych jasnych by było Frania więcej do sprzedania. Ale w domu. Nie wiem po ile, bo mówię, poczekam jeszcze jak przyjdzie. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja, zobaczcie co hodowcy proponują na targach. Jedlińsko, Radomiu, Zwoleniu Przytyku. Ja tam będę został suba dzwonkiem, aby cię nic nie ominęło. Przytyk na razie zamknięty. Zwolenie na razie nie mam informacji stuprocentowej, czy będzie targ. Na razie jak coś będę wiedział w sobotę czy piątek, to napiszę w komentarzu pod filmem, czy będzie zwolniony targ. Na pewno targ jest, powinien być w Radomiu w sobotę, no i w Słomczynie. Ale mówię, kto przyjdzie, ten jest na targu. Że pasiaczka. Fajne. Ile? Po 8?
Wiedzy.
Biały. Dwie dychy taki pasiaczek dzisiaj.
Franiu, po ile te Budapeszty?
3,5 dychy.
3,5 dychy za sztukę. Masz parki parzyste?
No w parach nie są, ale jest samce i samice.
Samce i samice.
Dwóch samców, jednej samicy.
Czepelek, Franiu, ile kosztuje?
15 cenie za dwie dychy.
Widymek. I jasne tutaj mamy. Jasne po ile?
Białe na białym ogonie, dwie dychy cenie.
No nie? Tak.
I perłowe jest jedno.
I perłowe po ile?
20 zł cenie, ile dać?
Franiu, czy masz więcej tych jasnych do sprzedania?
No mam.
Ile tak tych jasnych byś miał w domu?
Może 20, 30.
20-30 kolega by miał do sprzedania. Cena taka od do po 20 zł.
Po dwie dyszki.
Także mam tutaj namiar do Frania. Pozdrawiam oglądających. Hejka, na razie mówię. Jak będę coś wiedział o targach, zwolnienie czy będzie, napiszę w komentarzu albo w sobotę powiem na targu. Na tą chwilę podobno ma nie być, ale zobaczymy co będzie.
W Boleniu ma nie być?
A z Krakowa mi zostawiły w niedzielę.
To kolega Rysiek czyta komentarze pod filmem, po 3 dyszki takie dwie, to jest 14 sztuk.
Nie, 11.
11 ich jest. 11 sztuk, kolega tutaj po jednej parze miał 14 młodych aż. No, te czyli są bardzo lękliwe. Krymeczki są po tutaj, co to samce i samiczki jeszcze raz?
Po trzy dyszki to.
Po 3 dyszki i co tu masz samce, samice?
Samice chyba są. Może jeden samiec.
Samice chyba są, ale to są młode. Proszę zobaczyć w łapcie.
Ten może samiec być, ale te dwie to samice.
Te dwie samice, jeden samczyk może być.
To jasny ten będzie, a samica nie.
I jasno będzie chyba też samiczka. Dzisiaj tak klichy na razie. Pogoda dopisała, ale dzisiaj słabo. Ale ktoś tam coś sprzedał.
2, 4, 6, 8.
Także przy czwartku. One są puszczane wszystkie, nie?
Kto?
Te wiedeńskie puszczane, nie? Ganiane, nie?
Nie były ganiane.
A, nie były ganiane. Puszczane gołębie, od razu mówię. Kolega mówi, puszczane są, tylko
Nie są ganiane, bo one są
nie są ganiane. I krymki też, jakby coś to
puszczane są, ale
puszczane są, ale kolega od razu mówi, że nie gania. Ale fajne samce i samice, wszystko tegoroczne. Pozdrawiam oglądających, hejka.